Ja nie rozumiem tej Turcji.
Inny świat.
<laughs> Inny świat. Ja nie wiem, jak oni tutaj ten... Przyglądałem się, jak ekipa montowała okna i słuchajcie, nie używają.
Nazywane jest potocznie tureckim Machu Picchu. Tu trochę więcej się zachowało. Zostawiliśmy sobie ten kąsek na koniec.
Musimy znaleźć mąkę żytnią. Zanim wrócimy do filmu, chcieliśmy podzielić się czymś, co naprawdę zmieniło nasze życie w drodze. Od prawie roku jedno źródło energii napędza nasz mały dom na kołach. Akumulator LiFePO4 Power Queen 12V 280 Ah. Dzięki niemu lodówka chodzi non-stop, mamy oświetlenie, ciepłą wodę, ładujemy sprzęt, a montaż filmów idzie bez stresu, nawet jak stoimy gdzieś na pustkowiu. BMS 200 A i wbudowany czujnik temperatury chroniły akumulator nieraz, szczególnie gdy spaliśmy wysoko w górach albo w zimnych rejonach Turcji. I co najlepsze, po roku codziennego używania działa jak nowy, a my mamy wrażenie, że to dopiero początek naszej wspólnej drogi. A jeśli wy też chcecie takiej pewności, to do 2 grudnia akumulator 12V 280 Ah jest 100 euro tańszy. Możecie też skorzystać z naszych kodów. Terasfera daje 5% zniżki na wszystkie produkty, a Terasfera 10 aż 10% właśnie na ten model. Link, gdzie możecie zrobić zakupy, znajduje się pod filmem. A teraz wracamy do odcinka. Miłego oglądania. Cześć, witajcie w kolejnym vlogu.
Witamy Was na kanale Terasfera i oczywiście jak zaczynamy tylko nagrywać, to towarzyszy nam muezin, co przypomina, że nadal jesteśmy w Turcji.
Tak. W Turcji, także nie da się oszukać, słuchajcie. Macie okazję posłuchać znowu kolejnej modlitwy, poczuć tej atmosfery, jaką my czujemy kilkukrotnie Kilka razy dziennie, dokładnie.
Kilka razy dziennie. I codziennie rano. Dzisiaj rano było bardzo głośno, bo spaliśmy w wiosce. Tak gdzieś na jakichś peryferiach to tak nie zawsze dociera ten dźwięk, a dziś spaliśmy w wiosce Duaci, w górach, no jeszcze nie bardzo wysokich, ale jedziemy wyżej.
Dokładnie. Mnie to po prostu rozbroiła ta mieścinka, wioska, ponieważ jechaliśmy przez Antalię, gdzie wiecie, życie kwitnie pełną parą, nowoczesne budynki, czujemy się iście jak w Europie i dokładnie kilka kilometrów dalej jest, ja nie rozumiem tej Turcji, <laughs> inny świat.
Inny świat.
Ja nie wiem, jak oni tutaj ten bałagan na tych podwórkach utrzymują, kury chodzą, kozy, a jesteśmy kilka kilometrów.
Paweł, bałagan bardzo łatwo jest utrzymać, ja to jestem w tym mistrzem.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem. Nie będziemy dalej rozkminiali tego tematu. Słuchajcie, w każdym bądź razie jedziemy w góry do tureckiego Machu Picchu.
Machu Picchu. A, pamiętajcie, że do końca listopada mamy dla Was promocję w sklepie. Z kodem Czarna Sfera wszystkie produkty 15% taniej. Każdy zakup wspiera naszą twórczość i nowe filmy. Dzięki, że jesteście z nami.
Jeszcze tak szybko, będąc tutaj, chciałbym Wam pokazać jedną rzecz. Jak widzicie, Okularki założę. Jak widzicie, za mną powstaje nowy budynek. Dzisiaj przyglądałem się, jak ekipa montowała okna i słuchajcie, nie używają żadnych pianek. Tylko jakimiś kotwami przykręcili te okna do tych framug naokoło i tyle. Nie wiem, czy wiatr nie wieje przez te okienka, jak jest zimno. A może to jest jakaś forma wentylacji? No w każdym bądź razie domek wygląda bardzo, bardzo okazale. No i to tak właśnie tutaj jest. Kompletny miszmasz. Tu macie willę, a z drugiej strony za vanem po prostu czujemy się jak w wiosce zabitej dechami, gdzie są kozy, pani jakieś worki zszywa lniane. No taka jest właśnie Turcja. Pomieszana całkowicie. Pomieszanie z poplątaniem. Jak tam, Moniczka, gotowa? To chodź.
Gotowa, gotowa.
My lubimy czasami sobie stanąć w takich miejscach, no bo wtedy, no sami wiecie, najlepiej poczuć tą atmosferę turecką i jest ona jaka jest. Kompletny miszmasz, ale takie rzeczy też warto sobie zobaczyć i poobserwować. Nie zawsze musi być pięknie i epicko. Już wiem, dlaczego tyle much mieliśmy dzisiaj naokoło vana, ponieważ tu jest śmietnik. A ja tego nie zauważyłem, jak parkowałem. Nie wiem. Jakoś tak. Co tak się cieszysz?
Że jedziemy. Jakie tu echo jest. Echo! Góry niestety toną w chmurach. Nie jakichś wielkich, ale takie jest trochę przymdlone to niebo. Nie wiem, czy będzie coś tam widać, czy nie będzie.
No ja mam nadzieję, że będzie.
Jest bramka. Czekamy w kolejce, czyli ktoś tu jednak przyjeżdża.
No w ogóle myśleliśmy, żeby tu na terenie parku przenocować, ale cały jest ogrodzony.
Nie, tu raczej nie można. Jest ogrodzone, od 8 do 15:30 można sobie zwiedzać, wjechać tu, a trzeba opuścić o 17 teren, także
Nie wiedziałem, że tu taka budka jest. No dobra.
300 lir, 150 od osoby.
Okej.
9 kilometer up autopark. Exit time here.
Mhm.
Okay?
Okej.
Okej.
Bye bye.
Bye. Pani nam powiedziała, że 9 km pod górę nas czeka.
I tam jest parking, a tu musimy być o 16:30. A, to wiecie. Turecka 16:30 to jest
17:20.
minimalnie.
W sercu tureckich gór Taurus, z dala od tłumów turystów, kryje się Park Narodowy Termessos. Miejsce, gdzie przyroda i historia splatają się w niezwykły sposób. Wśród skalistych szczytów, w tym majestatycznego Guluk Dagi, ukryte jest starożytne miasto. Prawdziwe orle gniazdo, bo tak często nazywane jest właśnie Termessos. Wspinamy się 9 km pod górkę, zostało nam jeszcze prawie 6.
I wjeżdżamy w chmury, miasto w chmurach.
Mam nadzieję, że nie. Dojeżdżamy na miejsce. Okej, gdzie tutaj stajemy, Moni? Może gdzieś tu po lewej.
Nie wiem. Jesteśmy na miejscu, ale po drodze na zakrętach coś nam spadło w vanie, idę sprawdzić.
No, ciekawy jestem, co tym razem straciliśmy.
O nie. No kurczę, spadła nasza dynia. Nasz lampion, który dostałam od mamusi. No szkoda. Nie będzie dyni.
Moniczka, dotarliśmy szczęśliwie. Jezu, nie mogę w to uwierzyć, że tu jestem. Cudownie po prostu. No, jak widzicie, dronkiem sobie nie polatam nad tym miastem. No cóż, trudno. Powoli zaczynamy rozumieć, z czym borykały się armie, które chciały zdobyć Termessos i nigdy nie zdobyły. Spore podejście, znaczy się bardzo strome. I całe miasto jest na takim zboczu, także będzie dzisiaj bardzo intensywnie.
Trochę męczące. Jeszcze trochę nas czeka wspinaczki.
No, zbliżamy się do murów miasta. Całe Termessos było otoczone właśnie taką konstrukcją. Monumentalne bloki skalne. No, materiału to tu mieli pod dostatkiem, bo wszędzie naokoło mamy piękne widoki górskie. Wchodzimy do miasteczka. Szkoda, że brama trochę nie przetrwała.
Brama się zawaliła. <laughs> Miasto Termessos zostało założone w drugim tysiącleciu przed naszą erą. Nazywane jest potocznie tureckim Machu Picchu, ponieważ też mieści się na wzgórzu, na górze. Położone jest 1000 metrów nad poziomem morza. No troszkę niżej niż to Machu Picchu peruwiańskie, które leży bodajże na 2400. Jest tu pełno pozostałości. Wszędzie na ziemi leży ten kawał historii.
Lubię takie miejsca, gdzie można to wszystko dotknąć, pochodzić między tym i sobie wyobrazić, jak to było kiedyś. Miasto zostało założone przez lud Pisydów, a konkretnie plemię Solymi. Była to ludność bardzo waleczna, tacy typowi górale żyli właśnie tutaj w górach Taurus. Rdzenni mieszkańcy Anatolii posługiwali się językiem anatolijskim. No ciężko było ich podbić, tak naprawdę nikomu się nie udało, nawet Aleksandrowi Wielkiemu.
Lud Solymów oczywiście zapoczątkował powstanie tego miasta. Później został zhellenizowany. Nawet ten język anatolijski w późniejszym okresie został zastąpiony greką. Używali również pisowni greckiej i wszystkie te budynki praktycznie kamienne powstały właśnie w tym okresie. Przepięknie.
Tak, ale w 71 roku przed naszą erą nie otrzymali taki status autonomiczny.
Autonomicznego miasta, które miało bardzo duże prawa, bo nawet Rzymianom nie chciało się podbijać tego miasta, woleli im dać swoje prawa i czerpać z tego tylko kasiorkę, pobierać jakieś daniny, a oni już sobie tutaj żyli i gospodarowali.
Tak, to coś takiego jak ten lud, który żył na półwyspie Mani. Tam też były te domy, takie wieżyczki i tam też było ciężko to do zdobycia.
W Grecji wieżę. Mhm.
Też to był taki lud waleczny i też właśnie otrzymali taką autonomię, nie poddali się Rzymianom.
Dokładnie.
Nie pamiętam teraz, jak się to miasto nazywało. Jeżeli pamiętacie, to dajcie znać w komentarzu, <laughs> albo film się pojawi gdzieś tutaj, to będziecie mogli sprawdzić.
Albo gdzie tam właśnie, gdzie tam zwiedzaliśmy to miasto. Idę doszkolić trochę swoją grekę, ponieważ jestem z tym językiem na bakier. Właśnie będę wchodził do jednej z sal gimnazjum. Cały budynek był po prostu olbrzymi. Ale wejście do jednej z sal jeszcze zostało. Pamonia!
Pa!
Kurczę, dotykam po prostu takiej historii, że to jest niesamowite. Ponad 2000 lat.
Kurczę, i po tym wszystkim po prostu się chodzi. Patrzcie, tu są porozwalane kolumny. Tu są jeszcze rzeźby.
No właśnie, w Efezie to jest to wszystko wyszlifowane, wyczyszczone. Przecież wyobrażacie sobie, jakie tu miasto mogłoby piękne powstać.
Tak, to są wszystko marmury, tylko one są obrośnięte trochę tym mchem i no mają ten ząb czasu na sobie, nie dziwię się. No jest to totalnie pozostawione samemu sobie. Żyje swoim życiem. Wkraczamy do górnego miasta. Ja idę sobie po murze, który właśnie to górne miasto otacza. No i widzę, że słonko zaczyna nam sprzyjać, gdzieś te chmury przechodzą. Także będziemy mieli piękny widok za chwilę.
Jedyne, czego mi brakuje, Monika, to tabliczek informacyjnych, co gdzie jest.
Tak, ciężko się tu połapać, bo tak jak widzicie, wszystko jest w totalnej rozsypce. Więc no, ciężko jest stwierdzić, co tu było w tym danym miejscu. Wydaje mi się, że tu były jakieś grobowce, ale
Nie no, nekropolia jest na dole, tu były jakieś budynki, wydaje mi się. Zobaczcie, tu jeszcze jakieś są kolumny z napisami.
być może, że mieszkalne budynki.
Jeszcze tu jest kawałek chodnika.
Mhm.
No ja już po tych kilkunastu, kilkudziesięciu minutach spędzonych w tym miejscu po prostu jestem zauroczony, zakochany i na pewno za każdym razem będę tu wracał. Na razie 150 lir, to nie jest jeszcze wygórowana cena, ale jest po prostu mega, mega, mega pięknie. Jesteśmy w miejscu, w którym znajduje się 5 olbrzymich cystern połączonych tunelem pod spodem. I to najlepiej świadczy o tym, ile tu mieszkańców musiało mieszkać. Jak zaopatrywane całe miasto było w wodę. Oprócz cystern oczywiście był poprowadzony akwedukt ze świeżą wodą. Ale jeszcze takich wielkich cystern naprawdę nie widziałem. Są olbrzymie.
Wkraczamy właśnie do świątyni Artemisa. Jak widać, tu trochę murów się zachowało. Nie wszystko leży zrzucone na ziemię. Szczególnie tam z tamtej strony jest po prostu monumentalny ten mur. <clears throat> Kolumny. Wow! Chodź, Paweł, tutaj. Wow, patrzcie, jak to jest zrobione. Każdy blok skalny nie dość, że jest tak równo wykuty. To wszystko jest dopasowane po prostu, że nie wiem. Dzisiejsze cegły są bardziej krzywe.
No.
I jeszcze jest po prostu taka ozdoba na każdym tym bloku. Jest takie wyżłobienie dookoła, ramka zrobiona. Tam na tych ścianach to dobrze widać.
O. A tu jest wejście do świątyni. Ale musiała być olbrzymia.
Niesamowite. Fajnie widać, jaki mur był gruby. I jak jest to po prostu fajnie ułożone, że niektóre są poziomo, niektóre są tak, jak klocki Lego po prostu.
No.
To wszystko się trzyma tyle lat, to jest niesamowite. <clears throat> Niesamowite. Bo to nic nie było tu odbudowywane, więc
Tak, słuchajcie, to jest właśnie najpiękniejsze, że wszystko to, co widzimy, to jest oryginalne sprzed 2000 lat, ponad, ponieważ żadne miasto tu nie powstało. A dlaczego, to zaraz wam powiemy.
tutaj lepiej widać, jak to wszystko, jak to miasto było położone. Dookoła wszędzie mur.
Tu wąwóz, jakaś przepaść, no i te strome góry dookoła. Nie dziwię się, że nikt nie był w stanie tego miasta zdobyć, bo no po prostu natura chroniła je chyba najbardziej.
No, Moniczka, uważaj tam.
Nie będę dzisiaj śpiewać.
<laughs> I believe I can fly.
<laughs> A teraz wkraczamy w najpiękniejszy zakamarek tego miasta. Ja już nie mogłam się doczekać, ale zostawiliśmy sobie ten kąsek na koniec. Sobie i wam. Wow!
Uhuhuhu. Oh, wow.
Ben yürürüm yana yana, aşk boyadı beni kana. Ne akilem ne divane.
Amfiteatr. Widziałam takich amfiteatrów antycznych wiele, ale ten chyba robi na mnie największe wrażenie. Po prostu, mimo to, że troszeczkę jest rozwalony, zaniedbany, ale po prostu to jego położenie tutaj w to zbocze góry wmontowane, wbudowane, no niesamowite. Mieścił około 5000 ludzi, więc całkiem sporo. Cudowny.
Gölge beni aşk neyledi, çok ağlattın, güldü beni. Gölge beni aşk neyledi, gölge beni
Monika skacze po tych tutaj trybunach jak jakaś kozica górska. O, już tam wczuwa widoczki. Idę do niej, bo miejsce jest naprawdę warte poświęcenia trochę dłuższej chwili niż tylko takie krótkie przebiegnięcie.
Siedzimy tu, słuchajcie, już z pół godziny, nie możemy się napatrzeć na te widoki, bo po prostu no jest to niesamowite miejsce. Warto dla samych tych widoków tutaj się po prostu wdrapać, żeby to wszystko zobaczyć, ale też poczuć, dotknąć, bo są to najlepiej zachowane ruiny starożytnego miasta w Turcji. Tak, nie pomyliłam się, najlepiej zachowane, chociaż może nie widać, a właśnie dlatego najlepiej zachowane, bo nie ma takiej ingerencji ręki człowieka. No na pewno dużo pracy, dużo nakładów, prac archeologicznych, dużo nakładów finansowych potrzeba na to, żeby to miejsce doprowadzić do jakiegoś porządku, żeby to wszystko, nie wiem, poustawiać, <laughs> zebrać do kupy. I nie wiem, czy kiedykolwiek Turcy się tego podejmą, aczkolwiek na razie jest to wszystko zachowane, nietknięte, nieodgrzebane. No też ta trudna dostępność na tym terenie po prostu sprawia, że no chyba boją się za to wszystko zabrać. Ale warto tu przyjechać i pobyć w tym miejscu. Cudownie.
Pewnie się zastanawiacie, co sprawiło, że to miasto przestało tu funkcjonować, istnieć, dlaczego zniknęli stąd ludzie, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, nie zostało ono zdobyte, nie zostało podbite nawet przez Rzymian. Otóż natura, tak jak natura pozwoliła im tu pięknie to wszystko zbudować i wkomponować w to wzgórze, tak natura im to zabrała.
Tak, tak później odebrała sobie to wszystko. Było trzęsienie ziemi, zawalił się akwedukt dostarczający wodę. Miasto zaczęło podupadać, no bo wiadomo, nie ma wody, nie ma życia. Zastanawiam się tylko, dlaczego nie odbudowali tego akweduktu. Wydaje mi się, że już tam musiały być jakieś problemy polityczne.
No może to już były inne czasy, inne rzeczy wpłynęły też na to.
No ale, no cóż, no generalnie mówi się, że to natura odebrała sobie to miejsce. Idziemy powoli, no jestem po prostu zauroczony.
Pięknie. Zdumiewające jest to też, zastanawiam się zawsze w takich miejscach, że kiedyś ludzie, słuchajcie, tyle wieków temu potrafili coś takiego zbudować, a teraz jest to taka trudność, żeby o to zadbać i na przykład jakoś odrestaurować. Mimo że no, ta technologia niby tak poszła do przodu, to jednak no, wydaje mi się, że nie wiem, nie potrafimy już takich wielkich rzeczy robić.
Też mi się tak wydaje. Żal mi stąd iść, ale chmury powoli coraz niżej nad górami, więc trzeba chyba stąd uciekać, nie, Moniczka?
No to już taka złowroga czarna za nami. <laughs> Nie wiadomo, co z tego będzie, może być deszcz, więc...
No,
Ale cudowne miejsce.
naprawdę. Polecamy. Oczywiście każde miasto antyczne miało swoją nekropolię, czyli cmentarz. No i będąc w Termessos nie można po prostu ominąć tego właśnie miejsca.
Tego miejsca.
Po prostu
Łatwo do niego dojść, bo jest po prostu na poziomie parkingu, ale niesamowite są tu grobowce i całkiem jest to w miarę tak poukładane tu jeszcze.
tak, niesamowite. Ale to mi tylko utwierdza w przekonaniu, jak Termessos było bogatym miastem kiedyś. No spójrzcie na te grobowce.
I potężnym.
Potężnym, no kurde. A już mieliśmy iść do samochodu, no ale to przecież to Termessos to nie można go tak po prostu zwiedzić w godzinę, nie, Monia?
Nie ma końca. Nie, tu trzeba kilka godzin, cały dzień można tu chodzić.
No niesamowite. Jesteśmy zauroczeni tym miejscem, ale już teraz na 100% zjeżdżamy w dół i jedziemy do Antalii, bo mamy misję specjalną, jak wiecie. Musimy znaleźć mąkę żytnią, której od kilku dni nie możemy w żadnym sklepie znaleźć na półce i po prostu tragedia, bo mi ten chlebek smakuje 1-2 dni, ten turecki, ale nie mógłbym go jeść non stop. Już się tak przyzwyczailiśmy do naszego, że szok. Mam nadzieję, że uda nam się szybko coś znaleźć.
A do Antalii mamy tylko 17 kilometrów, także fajne, fajne miejsce, bardzo blisko. Nawet jak ktoś tu przyleci samolotem. Wjeżdżamy już do dużego miasta i się robi tłoczno.
Antalya przywitała nas korkami i różnymi spektakularnymi manewrami kierowców. Trzeba być ostrożnym naprawdę tu.
Skupionym raczej. Przyjechały dzikusy do wielkiego miasta i czujemy się tak naprawdę trochę zakręceni, bo tu jest po prostu taki ruch, ledwo znaleźliśmy miejsce do zaparkowania.
No. Mi się tak dziwnie jechało i w ogóle z tego wszystkiego, zobaczcie, z czym przyjechałem.
Właśnie,
Na dachu cały czas jest przystawka, której używam do montowania tarpa. Także trzeba ją teraz ciągnąć, no.
no muszę się zdjąć sobie.
Kilkanaście kilometrów <laughs> przejechałem z nią.
40 chyba.
Mamy. Ona się przykleiła od temperatury chyba, bo tam taka guma została czarna.
Przyjechaliśmy tu do Migrosa, czyli do takiego dużego marketu. Migrosy oznaczone są literkami M i chyba od ilości tych literek zależy ich wielkość. Tutaj jest 5M, także mega, mega, mega duży.
Takiego jeszcze nie wiedzieliśmy.
Szukamy mąki żytniej
No właśnie, byliśmy w kilkunastu sklepach, nigdzie nie możemy znaleźć mąki żytniej do wypieku naszego chleba, a już po prostu zostawiliśmy sobie tylko troszeczkę na dokarmianie, dokładnie.
na dokarmianie. Od paru dni już nie mamy chleba.
No.
Wiedzieliśmy, że w Turcji no tylko w tych dużych sklepach można kupić mąkę żytnią.
No ale przecież nie będziemy wora targać z Polski.
No mieliśmy tam trochę, ale jakoś tak za mało byliśmy przygotowani, ale to dlatego, że tak szybko jakoś się z Polski zbieraliśmy i w ostatnim jakimś tam lewiatanie, gdzie zajechaliśmy, były tylko 2 kilogramy.
No. Tak. Ja się tak przekręciłem, Moniczka, bo chciałem pokazać, że jest olbrzymie tu centrum handlowe.
Zwariujemy tam, Paweł, zwariujemy w tym centrum handlowym.
Też mi się tak wydaje, już się krztuszę od tego dymu w tym całym mieście.
Spalin.
<coughs> Dokładnie.
Tu nie ma dymu, Paweł, tu są spaliny. To do Migrosa pójdziemy na koniec, dobra, Paweł? <laughs>
Nie. Idziemy teraz.
Tak zrobimy sobie taką rundę małą tutaj potem. Ja bym chciała znaleźć de facto taki turecki sklep.
No dobra.
Mam nadzieję, że gdzieś tu będzie.
Tego to się nie spodziewałem, słuchajcie. W galerii w Turcji kupiłem za 196 zł 2 kg kreatyny. No w Polsce raczej bym za tą cenę nie kupił tego produktu. Kurde, zarąbiście się cieszę. Kreatyna jest bardzo zdrowa. Najbardziej przebadany produkt na świecie.
I jeszcze do tego jest czysta.
Działa na mózg. I jest czysta kreatyna.
Bez żadnych tych smaków, tak?
Tak, bez smaku, bo ja zawsze biorę bez smaku, żeby nie było żadnych cukrów, żadnych tam, wiecie, chemikali.
I w składzie ma tylko kreatynę.
Ma tylko kreatynę, czyściutką kreatynę.
A ja cały czas nie mogę znaleźć swojego sklepu. Jedziemy jeszcze na dół, bo tu są 3 piętra, także może tam będzie.
No, Antalya to bardzo mało konserwatywne miasto w Turcji. Można powiedzieć, że jest wszystko tak jak w Europie. Restauracje, Starbucksy, McDonaldy i inne rzeczy. Sklepy, jak widzicie, również.
Wszystkie marki, tak jak w Europie, nawet Sephory, nie Sephory.
Tak, dokładnie. A my już nagraliśmy ciekawy filmek z Antalii. Tu gdzieś się pojawi. Jakby ktoś miał ochotę zobaczyć. No chyba co.
Sprzed 2 lat.
Tak, Monika cały czas szuka swojego sklepu.
<laughs>
No idziemy dalej. No, może w końcu znajdziemy. My już w Migrosie szukamy nieszczęsnej mąki żytniej.
Niestety mojego sklepu de facto nie było w tym wielkim centrum handlowym.
Właśnie. Ale ogólnie myśleliśmy, że w tym Migrosie to będzie po prostu więcej takich rzeczy, wiecie, i ze spożywki, i jakichś warzyw, owoców, a tu jest po prostu miszmasz, są telewizory, pralki i chyba na tym ta wielkość jego polega.
Spożywczych, a tutaj jakiś...
No nic, idziemy szukać mąki.
Szukamy mąki. Kawy niestety też sobie nie kupiłam. No tutaj akurat jest spory wybór, ale jest dosyć droga. Taka kawa kosztuje, no na przykład tu Tchibo 1800 lir, to będzie jakieś 150 zł, 180, no prawie 200 zł <laughs> za kilogram kawy ziarnistej, więc trochę sporo.
Ale Starbucks ma przeceniony, zobacz, z 500 na 350 lir.
Mhm. Jest, słuchajcie, jest jej dużo.
To jest mąka żytnia. Ciemnozielone opakowanie. Nie mylić z jasnozielonym, bo to jest pszenna. Jest, Monia, dawaj, bierzemy z 10 kilo.
Tak, Çavdar to jest żytnia. Szliśmy na zakupy, było widno, a wychodzimy i już jest ciemno. Tyle nam się zeszło.
A może do Luna Parku pójdziemy? Na London Eye. Chyba tu London Eye przenieśli.
Monika kupiła bułeczki. Myślała, że to są słodkie bułeczki, bo był taki niby mak na wierzchu, ale okazało się, że jest z oliwkami, a ja już sobie nalałem szklankę jogurtu, także słodkiego, no super.
Słodkiego. Owocowego. Przyjechaliśmy wczoraj późnym wieczorem na nową miejscówkę. Nic nie widzieliśmy, ale dziś już wiemy, że to miejsce nadal jest piękne. Nadal, bo kiedyś już tu byliśmy, ale niezmiennie nas zachwyca, prawda?
Jest po prostu przecudownie, ale to wszystko już zobaczycie w następnym odcinku, a dziś już się będziemy z wami żegnać. Pamiętajcie o naszej promocji w naszym sklepie na stronie internetowej. Na hasło Czarna Sfera możecie uzyskać 15% rabatu na całe zakupy. Nie zapomnijcie również o komentarzu, o łapce w górę.
Kciuku, łapce.
<laughs> Kto co woli.
<laughs> I widzimy się za tydzień.
I widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Hej!
Hej!
Jak tam, Moniczka, gotowa?
Wyłączyłam mikrofon, Paweł.
No dobra, ja cię będę słyszał.
Poczekaj, wyłączę. Ale to mów, wymyśl coś ty, a nie...
Ale dobra. Dobra, 3, 4, Monia.